Witam Futbolfejs on Tour, a w zasadzie ruszamy w Tour. W Tour de France, nie ten kolarski, tylko piłkarski. Jedziemy na Mistrzostwa Europy. Futbolfejs będzie tam z Wami, będziemy obserwować to, co się dzieje z reprezentacją Polski, ale nie tylko. Pojedziemy w miejsca, które być może nie mają żadnego związku z Mistrzostwami Europy. Ja nazywam się Piotrek Wierzbicki, będę dla Was opowiadał o tym, co tam się dzieje, będę dla Was pisał, a to jest Kamil Brzostowski, który będzie to nagrywał.
Witam.
Z Kamilem, z Kamilem poznaliśmy się dzisiaj. E, jesteśmy, nie powiem, że pełni obaw, jesteśmy lekko zaniepokojeni. Może nie o to, jak nam się będzie współpracowało, ale bardziej o to, co się stanie z reprezentacją Polski. Będziemy z nią tak długo, jak, jak będzie grała na tych mistrzostwach. Mamy nadzieję, że, że zostaniemy z Wami do, do lipca, może nawet do dziewiątego lipca. Ruszamy. Przed nami dzisiaj, dzisiaj około tysiąc dwieście kilometrów, do La Baule mamy dwa tysiące, ponad dwa tysiące, około dwa tysiące sto. No i zobaczymy, ile nam to wszystko zajmie, bo, bo nie będziemy tylko w La Baule, będziemy w Marsylii, będziemy w Nicei, będziemy w Paryżu, będziemy w paru e, innych miejscach. No to zerujemy licznik i ruszamy. Może dwa słowa o tym, jaki jest plan na nasz wyjazd. Plan na ten wyjazd jest taki, żeby za dużo nie planować. Jedziemy tam, gdzie, no wiadomo, gdzie będą Polacy, obejrzymy wszystkie mecze, a między meczami będziemy szukać miejsc, które są ciekawe. Także gdzie będziemy spać, tego dokładnie nie wiemy.
A gdzie będziemy spać, Patryk?
Na razie mamy rezerwację na trzy noce w La Baule. Nie wiemy, gdzie będziemy dzisiaj spać. Mam nadzieję, że nie w samochodzie. Plan jest taki, żeby dojechać, żeby dojechać do granicy niemiecko-francuskiej w okolice Strasburga i tam będziemy przed zmrokiem coś szukać, jakiegoś motelu. Eee, i, no, i ogarniemy to jakoś, nie będziemy się specjalnie przejmować.
I tyle.
Jeśli dzień się
Aby nie było po drodze policji.
policji, mamy tutaj system nawigacyjno-ostrzegawczy. Eee, mam nadzieję, że nam pomoże. Jedziemy na Euro i jedziemy tam, żeby... Jedziemy tam dla Was, dla naszych, dla naszych czytelników Futbolfejs. Zaglądajcie do nas koniecznie. Możecie dzielić się z, na, z nami waszymi sugestiami, możecie nam podpowiadać, co byście chcieli zobaczyć. Możecie hejtować. Jednego tylko nie tolerujemy tak do końca. No chamstwo. Pozdrawiamy.